Můžeme začnout.
Dobrze, już jest okej. Dobra, fajnie. Dobrze, a więc chcemy Was dzisiaj powitać po długiej mojej nieobecności i po mojej przerwie. Moje dzieci witają Was.
Tak, naše děcka taky, ahoj.
Ahoj! Kochani, zbliża się koniec naszego projektu. I to będą nasze ostatnie zadania. Pawle, wysłałam Ci na maila zadania. Te zadania będziecie wykonywać w swoich klasach. Będą to zadania z zapałkami. Pierwsze zadanie, tak, musicie przygotować, widzisz, Pawle?
No, vidíme. Vidím, jo.
Tak, musicie przygotować 24 zapałki. Rozwiązać pierwsze zadanie, potem ułożyć rybkę w ten sposób. Rybka płynie w lewo, przekładając 3 zapałki, rybka ma popłynąć w prawo. To są dwa zadania na jednej karcie. I kolejne zadanie, Roman numbers, czyli liczby rzymskie. Trzeba przekładać zapałki tak, żeby wynik był prawidłowy. Mam nadzieję, rozumiemy?
Jo, jasně.
Pawle, jeszcze mam nadzieję, że dzieci będą się doskonale bawić zapałkami.
No povídej.
I to będzie nasze ostatnie zadanie, jeśli chodzi o projekt Move Your Mind. Ok, Pawle?
Okay. Kdy uděláme videokonferenci, my příští týden jsme tady ve škole, příští týden next week jsme tady a další týden jsme na škole v přírodě, to tady nejsme ve škole. Takže videokonferenci musím udělat asi někdy koncem příštího týdne. Souhlasíš?
Okej, Pawle, napiszesz mi w mailu, jakie masz terminy i my się dostosujemy, bo ja jestem przez cały czas tutaj w szkole, także do końca czerwca.
A nebo poslední týden. Jo.
Jestem cały czas i my się dostosujemy, ponieważ musimy zrobić też taką wideokonferencję, która podsumuje cały nasz projekt.
No,
Ok?
OK, jo.
Super. Reszta informacji będzie na mailu odnośnie tego. Życzę Wam wspaniałych doznań z zapałkami. A teraz moje dzieci dla Was przygotowały piosenkę i chciałabym, żebyście posłuchali, co mają Wam do zaśpiewania. Gotowi? Nie.
Głośno.
Świat to wielka tajemnica, która bawi i zachwyca. Przypomina czasem nam, mamy pełen drzwi i bram, a my wciąż otwieramy nowe drzwi, nowe bramy, zaglądamy tam i tu, do cudownych komnat snu.
Gośka do przodu. Opuszczamy ale tylko.
Świat przed nami drzwi uchyla, czasem skrzydła ma motyla, czasem deszczem woła nas, czasem blaskiem śnieżnych gwiazd, a my wciąż otwieramy nowe drzwi, nowe bramy, zaglądamy tam i tu, do cudownych komnat snu. Świat odsłania swe zasłony, raz jest biały, raz zielony, tu zaprasza nas i tam, chętnie klucze daje nam, a my wciąż otwieramy nowe drzwi, nowe bramy, zaglądamy tam i tu, do cudownych komnat snu.
Dziękujemy bardzo.
Pěkný. Hezký, moc hezký. A naše děcka si taky připravili písničku, tak vám ji teďka zaspívají.
Słuchamy. Ahoj, Tereska!
Ahoj.
Ahoj!
I reszta dzieci też ahoj.
Každá škola má svůj konec, jako měla začátek, a co skončí, to už nikdy nejde vrátit nazpátek. Je to pravda, je to pravda, je to pravda hezčí, i když máme školu rádi, prázdniny jsou lepší. Každá škola má svůj konec, je ta naše tady je. Ahoj školo, nashledanou, nazdar víc a dvě. Je to pravda, je to pravda, je to pravda lepší, i když máme školu rádi, prázdniny jsou lepší.
Brawo! Ahoj! Bardzo się za wami stęskniliśmy, naprawdę bardzo i cieszymy się, że mamy takich super partnerów. Pozdrawiamy Was, życzymy Wam miłego dnia i czekamy na wiadomości od Was.
Taky děkujeme za videokonferenci a jsme rádi, že jsme vás po tak dlouhé době viděli a mějte se pěkně. Ahoj!
Ahoj! Pa, pa! Pa!
Teraz się odwrócił. Teraz to od razu się włączał.